W najnowszej edycji popularnego programu Rolnik szuka żony uwagę widzów przyciąga sytuacja w gospodarstwie Agaty, która zdecydowała się pozostawić u siebie tylko dwóch kandydatów. Mirka i Irka. Niestety, z odcinka na odcinek zarówno uczestnicy, jak i widzowie mogą obserwować, jak nadzieje na rozwój romantycznych relacji wyraźnie słabną, co wprowadza pewien stopień stagnacji i przewidywalności w dynamikę show. Agata, która w przeciwieństwie do innych bohaterów programu, spędza więcej czasu ze swoimi kandydatami, nie zdołała niestety zbudować głębszych więzi, co zaczyna być coraz bardziej widoczne w interakcjach z Mirkiem i Irkiem. Obaj mężczyźni wyrażają swoje frustracje i zniechęcenie tempem, w jakim rozwijają się wydarzenia. Irek, próbując dostosować się do sytuacji, otwarcie przyznał przed kamerami. Myślałem, że postęp tutaj w taką dobrą stronę będzie trochę szybszy, trochę taki bardziej dynamiczny, ale nie posuwamy się jakby za bardzo do przodu. Jego słowa oddają ogólnie panującą atmosferę niezadowolenia i oczekiwanie na konkretne zmiany. Z kolei Mirek, choć stara się być dyplomatyczny, zaczyna czuć się przytłoczony dominującą osobowością Agaty. Jego rozterki stają się coraz bardziej widoczne, gdy mówi: ciężko mi o tym mówić, ale nie wiem, jak to Agata przyjmie. Ona jest za bardzo dominująca, a ja wiem, że to nie zagra między nami. Na pewno Agatę poinformuję. Chciałbym to osobiście jej zakomunikować. Rozważa on odejście z programu, co mógłby być dla niego wybawieniem od coraz bardziej napiętej atmosfery. Sytuacja ta stawia Agatę w trudnej pozycji, gdyż jej decyzja, którego z kandydatów zatrzymać, może być ułatwiona przez ewentualne odejście Mirka, ale jednocześnie komplikuje potencjalne relacje z Irkiem, który wydaje się być równie zniechęcony pobytem na farmie. To, jak rozwinie się sytuacja w nadchodzących odcinkach, będzie kluczowe dla utrzymania zainteresowania widzów. Stagnacja i brak emocjonujących zwrotów akcji mogą zniechęcić publiczność, która oczekuje od programu nie tylko romantycznych uniesień, ale i autentycznych ludzkich historii. Czy Agata i jej kandydaci znajdą sposób, by przełamać impas, czy też program utraci część swojej atrakcyjności dla widzów? Odpowiedzi na te pytania mogą zadecydować o przyszłości tej edycji Rolnik szuka żony.